Kolejny odcinek W25. Tym razem zawitał do nas Kacper Gomólski, nasz wychowanek, teraz zawodnik Unii Tarnów. Witam, Kacper.
Witam serdecznie.
W sumie zawitałeś do nas nie bez przyczyny, zabrać coś dla kolegi.
No dokładnie tak. Maciek Janowski, będąc na gali w Warszawie, zostawił statuetkę. No a ja jako kolega, dobry kolega z drużyny przyjechałem po nią, więc no, na najbliższym spotkaniu przekażę moją.
Tak, możemy zaprezentować. Ja mogę dodać, że ta statuetka dlaczego się znalazła w Gnieźnie? Otóż wracając z Enea Speedway Gali, Maciej z Krzysztofem Kasprzakiem bodajże wsiedli do taksówki. Pojechali do hotelu, taksówka wróciła. Ja z Marcinem Siwińskim czekaliśmy na taksówkę, no i wsiedliśmy do tej właśnie, którą oni jechali i no i usiadłem na tej statuetce <laughs> i stąd znalazła się w Gnieźnie, ale Kacper, myślę, w twoich rękach będzie bezpieczna i trafi do Tarnowa.
No, mam nadzieję, że tak. Taksówką na szczęście nie jeżdżę po Gnieźnie, więc <laughs> będę miał ją pod ręką. <clears throat> Dziwna sytuacja, ale wiadomo, jak to tam z gali się wraca do hotelu, czasami w pośpiechu się wychodzi i w ogóle się nie myśli, jeśli tym bardziej się siedzi z tyłu, więc po prostu nie wiem, zapomniał o niej i nie wziął.
Ale powiem Ci, że taksówkarz jak się dowiedział od nas dopiero, że wiózł mistrza świata, to dopiero wtedy był w szoku i chciał zdjęcia z tą statuetką. Także te zdjęcia gdzieś po jakichś forach taksówkowych warszawskich może krążą w internecie.
Możliwe, że tak jest.
No, ale mam nadzieję, że nie zmienisz sobie nazwiska na Kacper Gomólski, nie zostawisz sobie.
Nie, nie, nie. To jest Maciej Janowski, junior roku w sezonie 2011, więc Maciek na pewno ją dostanie, więc tam bez problemu.
No, to miejmy nadzieję, że ty za rok dostaniesz swoją.
Mam nadzieję, będę się starał i będę robił wszystko właśnie, żeby może nie taką idealną, podobną, ale inną i tutaj właśnie z juniorem roku.
Za rok może już będą inne.
Oby tak. <laughs>
To dziękujemy i zapraszam na kolejne odcinki W25 spod trybuny.
Pozdrawiam.